Znajdujemy się dzisiaj na dziewiątej edycji Gdańsk Embedded Meetup w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jest ze mną Przemysław Michalak, jeden z prelegentów dzisiejszego dnia. Przemysław prowadził prezentację, y, która miała tytuł Embedowe herezje C Sharp na mikrokontrolerach. Cześć Przemek.
Hej.
Mam do Ciebie kilka takich pytań, które pojawiły się też częściowo w prezentacji. Być może na nie odpowiedziałeś, ale spróbuję tutaj je troszeczkę pociągnąć. Dlaczego biznes chciałby, abyśmy używali C Sharp dla mikrokontrolerów? Wydaje mi się, że to pytanie można rozszerzyć ogólnie o używanie języków wysokiego poziomu na mikrokontrolerach.
Hmm? Powodów jest wiele. Jakby zazwyczaj jest parcie na time to market, dostarczanie tego wszystkiego szybko.
Mhm.
Wydaje mi się, że bardzo dużym aspektem jest to, że mamy dostęp do większej puli programistów, którzy możemy zatrudnić. Rynek, rynek embedded nie ma problemu ze znalezieniem pracy, ale jest dość niski. Dość mało ludzi jednak tutaj pracuje. Jest wymagający, więc kompetentnych pracowników trzeba jednak poszukać.
Mhm.
A tutaj możemy to trochę odciąć, zbudować trochę mniejszy team hardware'owy, mniejszy team firmware'owy, a logikę aplikacji dać komuś innemu.
Mhm.
No i też ja mam takie ogólne wrażenie, że w embedded trochę nie potrafimy w duże, rozbudowane aplikacje, jednak języki tego typu bardziej się do tego sprawdzają.
No właśnie, fajnie, że powiedziałeś o tych rzeczach, o zespole i o tym, o dużych aplikacjach w Embedded. Jeśli chodzi o zespół, jedno z moich kolejnych pytań w sumie było właśnie takie, jak wygląda zespół takiego projektu, który jest pisany w C Sharp właśnie na mikrokontroler, czyli to jest, to się, ten framework się nazywa Nano, Nano Framework.
No, no framework, tak.
Jak wygląda taki zespół?
Okej, więc funkcjonalności firmware'owe aktualnie w dziale jest pięć osób, które się tym zajmują.
Mhm. Mówisz o projekcie, w którym akurat u ciebie.
Tak, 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 u mnie w dziale.
U ciebie jest.
Jeśli chodzi o dział ponad nami, czyli właśnie logikę w C-Sharpie, oni zajmują się też trochę aplikacjami i innymi rzeczami, ale tam jest kilkanaście osób.
Mhm.
Więc my dostarczamy platformę dla, dla tego działu po prostu wyżej.
Czyli w zasadzie ty jesteś w tej części, można powiedzieć, firmware'owej, tak? I to się tak nazywa, że jest część firmware'owa, która mimo wszystko dotyka niskiego poziomu. Powiedz mi, to w takim razie wy używacie, nie wiem, C, C plus plus, jakichś innych języków, czy to jest tak, że y, jakoś też w tym C Sharpie piszecie, ale niskopoziomowo?
Okej, nie. Niskopoziomowo właśnie korzystamy i z C, i z C plus plusa. To, co my dodajemy w C-Sharpie, to są interfejsy i A P I dostępowe dla tego wszystkiego. I też uczestniczymy w spotkaniach właśnie na styku między dwoma działami, ustalamy, jak to wszystko powinno wyglądać, co przekazujemy, co nie, jakie rozkazy, które dane są nieistotne dla góry, ale istotne dla nas, gdzieś musimy je przechowywać. Więc W minimalnym aspekcie piszemy w C-Sharpie, ale to też nie jest niski poziom, bo to są interfejsy po prostu C-Sharpowe.
Mhm. To jest, jest wiele pytań oczywiście dla, dla mnie jako programisty C, do takiej osoby, która ma doświadczenie właśnie z językami wysokiego poziomu. Robiliście jakieś testy wydajnościowe? Jak wygląda na przykład y, y, algorytmy? Wiadomo, że w algorytmach y, głównym problemem jest ich złożoność. To jest oczywiste, że lepiej rozdzielić kod na dwa n niż n kwadrat i tak dalej. Y, ale jak to się ma, jeśli chodzi o sam narzut tego frameworka w tym przypadku? Testowaliście to?
Ojej, to znaczy takie benchmarki były robione przy podejmowaniu decyzji z tym projektem, więc to jest trochę już, y, trochę przed, zanim ja przyszedłem tutaj do firmy.
Mhm. Czyli już za późno na to w tym momencie.
Tak, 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 tak. Znaczy na pewno były porównywania z MicroPythonem i z tego co wiem, on wyprowadził Blado.
Mhm. Mhm.
My już mniej więcej orientujemy się, jak dzielić funkcjonalności. Dostajemy do zaimplementowania jakiś nowy protokół, pojawiają się jakieś krytyczne czasowo rzeczy.
Mhm.
Nie będziemy tego przerzucać do C-Sharpa, tylko obsługujemy to na poziomie C i jedynie wystawiamy jakieś rozkazy, czy już odebrane dane sparsowane do logiki aplikacji. Ona dopiero będzie wiedziała, co zrobić, ale jeśli my mamy wysłać jakiegoś responsa szybciej, to zrobimy to na poziomie języka C.
Mhm. Właśnie wspominałeś też w swojej prezentacji, że niektóre produkty właśnie z firmy iSMACONTROLLI korzystają z Modbusa R T U. Z tego co pamiętam, Modbus R T U, no to właśnie nawet jego nazwa się wzięła z tego, że on jest real-time, czyli taki Modbus jest pisany, podejrzewam, że oczywiście obsługa danych jest w C-Sharpie, no bo tam są potrzebne te dane, ale sam, sam core tego drivera, jak, gdzie jest napisany? Jakby w tej części firmware'owej, czy jednak już w dużej części, w tej części no C-Sharpowej, powiedzmy, wysokiego poziomu?
No właśnie, to jest wyjątek, gdzie duża część logiki jest jednak napisana na warstwie C-sharpowej.
Mhm.
My tutaj dostarczamy interfejsy do U A R T-a, ale też odpowiednio mm, popakietowane już jako gotowe ramki.
Mhm.
Dbamy o ten minimalny czas nasłuchiwania na linii i tak dalej, więc mm, znaleźliśmy taki złoty środek pomiędzy tym wszystkim.
Tak słuchałem tej prezentacji o C-Sharpie właśnie dla mikrokontrolerów i wydaje mi się to fajna możliwość, aby programiści C jednak troszeczkę dotknęli tego program-, oprogramowania wysokopoziomowego. Sam osobiście mam z tym problem, że jednak jak się człowiek nastawi na to C niskopoziomowe, raczej C plus plus to też nie jest moja bajka, więc może gdybym w tym, tym się zajmował, byłoby mi łatwiej. Ale jest to taka możliwość, żeby jednak dotknąć tego kodu i móc w swojej, w swojej dziedzinie używać tego. Co o tym sądzisz?
Znaczy, no generalnie mi się podoba taka mm, praca w zespole, gdzie jest y, różna tematyka, więc zazwyczaj miałem po prostu do czynienia dużo z osobami z hardware'u albo y, z ludźmi, którzy też robili w C-Sharpie, ale to były typowo aplikacje, które sterowały naszym urządzeniem.
Mhm.
No tu się teraz trochę zatarło, już uzgadniamy interfejsy na urządzeniu, gdzie działa ten i mój kod, i ten kod C-sharpowy, więc no po prostu fajnie podejrzeć, jak pracują ludzie faktycznie w innym dziale i mieć z nimi kontakt.
Wspominałeś, że masz osiem lat doświadczenia w Embedded. Na pewno pracowałeś w różnych firmach, przy różnych projektach. Aktualnie od jakiego czasu zajmujesz się właśnie logiką związaną z C-Sharpem dla mikrokontrolerów?
Okej, to znaczy w aktualnej firmie jestem od maja, więc ponad pół roku.
Okej. Mhm.
E, Poprzednie firmy to telekomunikacja, a jeszcze poprzednia to było biuro projektowe, więc e, co wpadło?
Mm. Co wpadło?
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Czyli
Znaczy był projekt medyczny, który najwięcej pracowałem, i projekty I O T.
domyślam się, że ten projekt medyczny był powiązany z jakimiś normami. Był to tak zwany Safety Critical System, czyli w zasadzie wydaje mi się, że masz fajny przekrój, bo z jednej strony niskopoziomowo przy Safety Critical, z drugiej strony I O T, które chyba jest dla mnie, wydaje się w zupełnej sprzeczności, albo przynajmniej stoi po drugiej stronie, jeśli chodzi o Safety Critical, a z trzeciej strony mamy jeszcze coś wyżej, czyli C Sharp dla mikrokontrolerów. Pracując aktualnie z C Sharpem dla mikrokontrolerów, wróciłbyś do C? Jak to oceniasz?
Okej, to znaczy mm, ten C Sharp jest trochę ponad mną, więc y, to jest dalej praca niskopoziomowa w C, po prostu dodatkowo na naszą pracę, na nasze moduły w C, jeśli one są tam umieszczone, nabudowujemy interfejsy.
Mhm.
Więc y, to jest dalej praca niskopoziomowa z dostarczaniem po prostu takiej funkcjonalności na zewnątrz, nie jako formę A P I mm, wystawionego gdzieś na Ethernet i komunikacji, tylko jako funkcję wprost, tak, tak, tak.
Na wewnętrznego klienta w zasadzie. Dzięki Przemek, dzięki za spotkanie, dzięki za fajną prezentację. Prezentacja będzie do obejrzenia na kanale Gdańsk Embedded Meetup. Ja zapraszam na kolejne spotkania, no i do usłyszenia, do zobaczenia.
Dzięki.